Elo, dzisiaj na początku kilka spraw organizacyjnych. Chciałbym polecić kanał Grzelcu. Link do jego kanału w opisie, jest spoko kanał. Dalej. Yy, chciałbym pozdrowić yy, Dawida, bo napisał yy, do mnie i więc go pozdrawiam. Jeżeli chcecie, żeby was pozdrowić, to piszcie yy, mi wiadomości i kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli będzie mi się chciało pozdrowić więcej osób, to po prostu będą specjalne posty na grupie. No to tyle ze spraw organizacyjnych. Zapraszam do filmu.
Budzę się grudą nabitą do lufy, układam t-shirty grafiką do góry, a tego ja z gotu nie słucham w ogóle, ty odwiedź Kapitol Kultury. Błagam, nawet się nie waż kojarzyć.
Nim wejdziemy dalej w tajemniczy klimat zakonu iluminatów, musimy pomyśleć, kim oni są. Nawet zwykły, jednodolarowy banknot kryje w sobie więcej tajemnic, niż byśmy mogli przypuszczać. Na tym niewielkim skrawku papieru umieszczono ogromną liczbę okultystycznych symboli, mających rzekomo ostatecznie wyjawić cel, jaki stoi przed rządzącymi Stanami Zjednoczonymi elitami. Szczególnie jeden symbol pełni ogromnie ważną funkcję. Jest nim rzecz jasna piramida, znajdująca się na rewersie banknotu. Jej czubek jest oddzielony od podstaw, a u szczytu promienieje wszechwidzące oko. Dolna część piramidy składa się z trzynastu poziomów. Dlaczego trzynastu? Między innymi dlatego, że dokładnie tyle głównych rodów wchodzi w skład tajemniczego zakonu iluminatów. W ich skład wchodzić mają między innymi takie rodziny jak Rockefellerowie, Rothschildowie, Dupontowie, Kennedy czy Onassis. Ich liczba nie jest przypadkowa. Ma ona, ma ona nawiązywać do wybranych przez Boga dwunastu plemion Izraela, lecz w szatański sposób wypaczać to przymierze poprzez powołanie do istnienia tych, tych trzynastu wielkich rodów. No to idźmy dalej. Russellowie to dwunasty z wielkich rodów Illuminati. Wielu noszących to nazwisko było wpływowymi członkami loż masońskich i innych organizacji o charakterze ezoterycznej. Szczególnie ciekawy wydaje się jednak jeden z Russellów, którego historia wiąże się bezpośrednio z Towarzystwem Strażnica i Świadkami Jehowy. Ich założycielem był bowiem pastor szkocko-irlandzki pochodzenia Charles Taze Russell. Symbolem w masonerii. Cyrkiel. Symbol mądrości, wiedzy, rozumu, twórczych i aktywnych sił Boga i człowieka, łącząc w sobie okrąg, czyli nieskończoność i punkt początek. Symbolizuje absolut. Obok węgielnicy i Biblii jest jednym z tak zwanych wielkich świateł w loży. Węgielnica symbolizuje równowagę i szczodrość w rycie szkockim. W połączeniu z cyrklem symbolizuje siły pasywne, podczas gdy cyrkiel ma symbolizować siły aktywne. Świątynia Salomona, symbol dążenia do zjednoczenia ludzkości, jej zadaniem jest przygotowywanie całej ludzkości, symbolizuje doskonałość całą masonerię. Trzy kolumny architektoniczne, również liczba trzy, symbolizuje zasadę trzech wartości: wiedzy, piękna i siły. Wschód, Orient. Święty kierunek masonerii. Zachód, symboliczny kierunek, z którego przybywają profani w loży. Południe symbolizuje godzinę rozpoczęcia prac lożowych. Chodzi tu o astronomiczne południe, gdy astronomiczne południe, gdy słońce stoi w zenicie. Północ, symboliczna godzina zakończenia prac, lo, prac lożowych. Kamień niecio, nieociosany, nowo przyjęty do loży wolnomularz. Kamień ociosany, osoba, która przeszła proces duchowego doskonalenia. Słońce, symbol rozumu, światła. Gwiazda, symbol światła, wiedzy, doskonałości. Trójkąt, symbol nauki. Oko, symbol świadomości, mądrości wielkiego architekta.
Faceci są przereklamowani, ale wiesz, co ci jeszcze powiem? Dawaj. Że nie ma co przejmować się facetami, którzy mają gdzieś takie fajne laski jak my, no weź.
I kolumny Enocha.
Zdrowie pięknych pań.
Według legendy Enoch stworzył dwie kolumny z marmuru i brązu, by nic, ani powódź, ani ogień nie zniszczyło uniwersalnych prawd,
Na pohybel facetom.
Mężczyzna, który podrzucił dopalacz swojemu konkurentowi, dostał dwa lata w zawieszeniu za podżeganie do popełnienia przestępstwa.
jakie Enoch postanowił zapisać na kolumnach. Na fartuchu masońskim Żerorka Waszyngtona ukazano cztery kolumny, dwie na pierwszym planie to właśnie kolumny Enocha, zaś dwie na dalszym Booz po lewej i Jakin po prawej.
Oszust matrymonialny został tymczasowo aresztowany. Prokurator żąda dla niego trzech lat pozbawienia wolności. W areszcie odwiedza go jedna z oszukanych kobiet. W następnym odcinku.
Symbolem illuminatów jest y, piramida, mająca symbolizować nieskończoność i z okiem z bo, Bożym symbolizującym wszechpotężność. Illuminaci są satanistami, a loże masońskie, zakon czaszki i kości to są na przykład okultyści. Tych y, wszystkich satanistycznych i podsatanistycznych religii jest y, dużo. Ten odcinek jest o illuminatach, którzy próbują przejąć władzę nad światem, a co niektóre źródła informują, że już tą władzę zdobyli. Dużo ludzi robi nagonkę na satanizm i tak e, dalej. Jednak, e, że to niby są te wszystkie krwawe rytuały i tak dalej. Krwawe rytuały są owszem, ale w okultyzmie, nie w satanizmie. W internecie można znaleźć w wywiad z satanistą i z link będzie w opisie. I, o, i generalnie to jest, oni wierzą, że niby szatan, który jest zły, że według nich jest yy, dobry i ani i piekło jest yy, równe niebu i tak dalej. To, to są kompletne bzdury według mnie. Ale oni i naprawdę wierzą, że szatan nie jest yy, yy, zły. I po, to są ludzie chorzy psychicznie, powinni się leczyć. Oni próbują, oni również wierzą, przy, przykładowo może inaczej. Ja nie mówię, że Ziemia jest płaska, ale nie twierdzę też, że jest okrągła. W, w kosmosie nigdy nie byłem i generalnie nie widziałem Ziemi z kosmosu i nie wiem, jak to wygląda. Generalnie nie wierzcie w to, co mówią, umysły można otwierać i tak dalej na różne rzeczy. Generalnie, aczkolwiek to jest taki temat, że tak to powiem, trudny, tajemniczy i tak dalej, bo okult, sataniści, nie okultyści, sataniści. Odcinek jest o iluminatach, nie lożach masońskich i tak dalej. Sataniści i przykładowo okultyści i sataniści, generalnie na przykład illuminaci wierzą, że Ziemia jest yy, płaska I generalnie istnieje coś takiego jak Światowe Ministerstwo yy, Prawdy i generalnie takie rzeczy. Sataniści, Illuminaci to generalnie są, jest, są sektą, taką religią. Są zarejestrowani jako ruch wyznaniowy od tysiąc, no, jako ruch wyznaniowy osobny jest, są zarejestrowani od tysiąc osiemset osiemset dziewiętnastego roku. Powstali już, ale powstali o wiele wcześniej, już w średniowieczu w monachijskim Ingolstadt. Zostali założeni. Próbowali poło- iść, chodziło o to, żeby generalnie zdobyć władzę nad yy, światem. I generalnie do iluminatów zapisać może się każdy, z tego co jest w internecie, aczkolwiek lepiej według mnie do tego nie wchodzić, bo iluminaci to są totalni debile, sataniści i zgniją w piekle. No to na razie tyle w tym odcinku, bo odcinek jest trochę, robi się już przydługawy, nie będę przynudzać, bo za długich odcinków też nikt nie, nie będzie ludziom się chciało oglądać, bo wiem jak to działa, że odcinki powinny być generalnie krótkie i maksymalna długość to około dziesięć minut, tak jak ten film, no ten do tych nastu, do tych kilkunastu minut, więc dłuższe to już się nie chcę ludziom oglądać, sam takich długich filmów nie lubię oglądać i generalnie no nie będę już przynudzać. Jeżeli chcecie drugi odcinek z tego typu, tych wszystkich sekt i tak dalej, satanizm, okultyzm i tak dalej, iluminaci, to zostawcie łapkę w górę i dajcie o tym znać w komentarzu. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, czyli subskrypcja, łapka w górę i jakiś komentarz. No to ja się będę już z wami żegnać. Cześć i siema, do następnego razu. Elo!